Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Painkiller. Przed nami wieża, a żeby odblokować status karty, to trzeba zabić Alastora w mniej niż 5 minut. To będzie ciekawy boss. Nie wiem, czy mi się uda. Zapraszam serdecznie. No okej, tutaj mamy listę najnowszych subskrybentów. Dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie, oglądacie po prostu najzwyczajniej w świecie, że tu jesteście. Mam zabić Alastora w mniej niż 5 minut. To już jest na dzień dobry niewykonalne. Ten ziomek tutaj jest taki dosyć upierdliwy, ale to jest czas, żeby pozbierać sobie amunicję. Ja już próbowałem troszkę w to pograć, ale powiem szczerze, ja nie mogę po prostu najzwyczajniej w świecie. Nie mogłem go przejść. Nie mogłem go zabić, w sensie przejść, nie mogłem go ogarnąć. Oj, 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 już mam troszkę po jajku. Dobra. Skąd on teraz nadleci? No gdzie on jest? Halo? To jest taka pierwsza forma tego ziomka. Trzeba tutaj zobaczyć, czy coś jeszcze jest, ale chyba nic tutaj już nie było. Jak najwięcej, jak najwięcej tego wszystkiego. I teraz pach i od razu pierwsze co, to trzeba się rozglądać za amunicją i za życiem. Bo tutaj jest no bardzo ciężko. Nie stać w miejscu, to jest właśnie. Ciężki jest ten boss. Nie wiem, czy ja go to pokonam. <laughs> Nie dam rady. Tutaj na początku się trochę trzeba pobujać. Coś tutaj ścina. A może by sejwować? Da się przy bossie sejwować? O. Teraz jest chyba okej. Jak najszybciej, jak najszybciej to po prostu tego pozbierać. To wszystko. Tutaj gdzieś była jeszcze kamizelka. Jest. Dobra. Gdzie ten ziomek? Co za ziomek? Gdzie ten bąbel? Dobra, po nim. Gra zapisana, da się sejwować.
Dobra, to będzie... Nie mogę po prostu. I on teraz powinien zlecieć z góry, właśnie. Kupucz. Dobra, F5. Game over. Ja nie mogę tego po prostu przejść. No po prostu nie mogę. Nie umiem. Wkurza mnie to. To jest jeden strzał i po mnie. Dobra, jest życie. Czy szybko, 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 szybko dawać to te. 12, mało. Dobra, po nim. Dobra, sobie zapiszę. Jest tutaj jakaś... Coś. No puść mnie. Jakaś coś do życia? Nie ma nic. Dobra, dobra, po nim. Mamy to. Game over. Na nim mam stanąć? Czy jak to ma polecieć? Game over. Czy ja mam jakoś na nim stanąć? Jak mam tam dalej zlecieć? Może ja mam za mało życia. I tyle, po prostu mam za mało życia. Nie dam rady dalej przejść.
Nie, ja mam za mało życia, żeby dalej przejść. Ale to jest po prostu ktoś to wymyślił, to jest po prostu napadaczka straszna. Jak ja mam ile? 34 życia. No to od początku, dziękuję. Ale padaka. A jak się karty używa? Opcje. Sterowanie. Użyj złotych kart E. Czy da się gdzieś bezpiecznie tutaj wylądować? Dobra. Ej, czy ja właśnie zcheatowałem grę? Da się tam, tak? Po prostu wylądować najzwyczajniej w świecie? Gdzie to było? Tutaj. O, właśnie. Jak ja mam stąd sobie zejść? Gdzieś tutaj powinno być życie, nie? Tam jest. Nie wiem, czy on w ogóle dostaje. Dobra, a jakbym spadł na życie? Czy to jest w ogóle wykonalne tutaj? Dobra, jest. Gdzie to było życie? Tam. Dobra. Kurdełkę. To może to... Kurde, tyle mi brakuje, tyle mi brakuje, żeby to ogarnąć. Jakby tam jakoś zejść. Nie. Jakbym miał jakąś kartę, która leczy od razu.
Dawaj, dawaj, tutaj było życie. Nie pal, nie pal! Game over. Kurde, co za gówno. Jestem dosłownie w tej samej sekundzie, jak on uderza w podłogę. Nie jestem w stanie nic zrobić. No puść mnie! Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Już na tym etapie to mnie... A, niepotrzebnie zapisałem. To jest jakaś amunicja? Jest życie. To mnie nie potrzebne. Może mi potrzebne. Amunicja. Wezmę. A, niepotrzebnie wziąłem to życie. Jest tutaj trochę tego życia. Jedzenia.
Dawaj, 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 dawaj. Najgorsze to właśnie było z tą wieżą zapadającą się. Ten moment to może być jeden z łatwiejszych. Tutaj dawaj, dawaj, dawaj amunicję. Dobra, F5, dawno nie zapisywałem. Doleci? Kurde, nie doleciało. Dobra, to już się z nim pobawię w otwartą tutaj arenkę. Dawaj, ziomek. Ja już po prostu myślałem, że tego nie przejdę. Już taki nerw mnie łapał, że szok. Zobaczymy sobie teraz podsumowanko. 5, 12, 12 sekund mi zabrakło, żeby odblokować kartę. To jest do zrobienia normalnie, ale już nie chce mi się drugi raz w to grać.
Is that Alastor?
It was.
When did he get here? And how did you manage this? Wait, where's Lucifer? Daniel, you just killed Alastor. Lucifer won't be far behind. Let's go!
Wait.
Whoa, it's me! It's Asmodeus!
We got a problem. We think Lucifer is on his way.
Why do you think that?
He just killed Alastor.
What?
Huh.
Asmodeus? Why are you here? Have more armies moved?
Well done, Daniel, well done. I knew you were powerful, I knew you were strong, but I never expected this. You would have been such a valuable asset in this war. You don't think it's over now, do you?
You're not hiding in this world, are you?
No, not exactly.
What are you doing here then?
I dig graves. It's a real pity you picked the wrong side, my friend. The wrong side. You know, I didn't want to reveal myself to you, and I thought I wouldn't have to. But it seems that Alastor did not do what he was told. Apparently, I was right. I told him many times it was way too early to start the final war. Regardless, if I can't have heaven, I'll take something else. This should tide me over for now. It's been a while, Eve. Oh, you'll enjoy it. Trust me.
Well done.
Where are they?
He's taken her back to hell.
What?
We knew they were using the graves to enter this world, but we didn't think Lucifer himself was involved. In any event, you're just lucky he didn't take you.
I'm going after them.
No, you're not. You've passed your test. Let's go.
I said I'm going after them! <laughs> This isn't over yet. I'm not finished.
You have no idea what it's like down there. You've never seen anything like it. And once you're down there, you can't leave. You'll never come back again. Catherine is waiting for you. Let's go.
Tell Catherine not to wait. I'm not coming.
I don't think you understand. It's...
Oh, that's rich. I don't understand. No, you don't understand, Samael. I don't care about this anymore. I should have been sent there in the first place, but instead, you left me to fight for my survival in this place.
I didn't deserve this. You and him both know it. Lucifer isn't finished yet. When he regroups, he'll be back to attack again. What then? Are you gonna send me back here to deal with it again? This isn't over, Samael. It isn't even close. I'm gonna stop this. I'm gonna stop this once and for all. Now, show me where the gates of hell are.
Have you been affected that much by the souls you've absorbed? So be it. You've chosen your destiny. Here. You'll have to battle your way in. And once you enter, you won't be able to leave. The gates are heavily guarded from the inside to keep those damned to hell in hell.
Hey, don't worry about me.
Okidoki, przed nami ostatni rozdział. Rozdział 5. Pływające miasto. Do pływającego miasta zaproszę Was już do kolejnego odcinka, a w tym wypadku nic mi innego nie pozostało, jak Wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.